Cześć, witajcie, tu Patapon, ze mną jest Fixer.
A to jest kolejny odcinek z Ratchet Clank Tools of Destruction. I pójdziemy sobie dalej. Załatwimy paru tych panów. Wrócimy do sklepu w celu zakupienia tego, co możemy zakupić.
O, ulepszyliśmy broń na drugi poziom. I tak w ogóle gra Fixer.
Tak, właśnie.
The holding for the droid pod.
Ja gram w tej chwili i
Come on, it's right this way.
no i kontynuujemy uwalnianie jej, tej towarzyszki z więzienia.
Użyjemy tych pszczółek, bo przezorny zawsze ubezpieczony.
Attention inmate number
I też
Wyrzucimy sobie Zurkona,
979B. This is your last warning. Surrender your weapon
który chyba tu nie lata.
jest.
Jest tam, dobra.
and place your hands
Jest.
behind your head.
A, bo moje te bronie, które namierzają normalnie przeciwników, nie widzą tych niewidzialnych. W teorii niewidzialnych.
Bo niewidzialnych nie powinno się widzieć, jak sama nazwa wskazuje.
Więcej przeciwników.
Jest to naprawdę spora ilość.
We need to split up. I'll head to the holding chamber to free my friends. We'll radio you when we're clear.
Okej. Talwin poleciała tam ratować roboty.
Kronka i Zefira.
Właśnie. A my uciekniemy z więzienia. Robiąc przy okazji oczywiście wielką rozróbę.
Tak, załatwiając parę tych gości.
Tutaj nam coś mówi.
Nie lubię tego gościa, naprawdę bardzo go nie lubię. Będę mu strzelał w telewizorek.
Jest jakiś niesamowicie silny ten telewizorek.
No jest trochę, no na pewno jest jakiś wzmacniany i w ogóle.
No bo wzmacniany to na pewno jest.
Dobrze, z czego by tu?
Czego użyć? No może tego. Został zdezintegrowany, a raczej po prostu zniszczony na malutkie kawałeczki.
Inmate Number 138Q.
Na tych nie ma co wykorzystywać silniejszych broni, bo są zbyt słabi.
Goodwin, Renford L. Please report to Torture Chamber 7. We have
Tam jest kolejny taki robot, któremu...
a present for you.
No, którego tak będziemy próbować załatwić, ale prawdopodobnie to się nie uda.
Użyjemy czegoś innego.
Tak, pora na... Uch, mogłem spaść.
Impreza. Pora na impreza. No wiele amunicji do tego nie było, ale za to mamy tutaj nasz laser. Tych stąd... A załatwisz. Dobrze.
No właśnie, załatwię ich, ale teraz już nie mam amunicji. Nie mając amunicji, nikogo nie załatwię, nie? A ta broń nie dość, że nie ma takiego zasięgu, to jeszcze jest w sumie zbyt słaba, więc.
Możemy użyć, spróbować tego użyć, ale zobaczymy jak to.
Coś takiego to niesterowne. Nie chcę do góry lecieć.
Dobra.
I... No nie wyszło nam z tym, więc... Pójdziemy dalej.
But your willingness to save Miss Apogee only proves how unworthy you are of your
I załatwimy paru niemiłych panów.
You do not deserve the Dimensionator Lombax.
Ślimaczki, które są w tych zbrojach, są naprawdę takie fajne.
Ale jakie niemiłe.
No nie? Nie wiem, skąd je taki on wyczasnął i w ogóle co to jest.
Stąd nie trafisz tych przeciwników.
To nie doleci.
Ale od czego są?
Pszczółeczki. I od... Źle rzuciłem.
I Groovitron, którego źle rzuciłeś, także nie zadziała. Musisz bardzo uważać i użyć Leaf Bomba.
Właśnie. Lechowej bomby, jak ja to kiedyś zwałem.
Cudownie dostaliśmy skill pointa, który polega na spaleniu trzech tych stworzonek po uwolnieniu ich z ich zbroi.
Tych ślimaczków. Tak.
What can we do you for?
Ojej.
Oj, co ja zrobiłem? A mogłoby mi się to przydać kiedyś.
No źle wybrałeś, źle wybrałeś. Znaczy, no źle wybrałeś, ale mam nadzieję, miejmy nadzieję, że ci się to już nie przyda.
No wiem.
Lombax is almost through. Kill him before he tastes fresh air.
Okay, Mr. Zurkon reloaded now.
Teraz jest jatka.
Tak, jest tu jatka, jest tu platforma i czekamy, aż nam otworzą drzwi.
I shall let you live, little alien. Ike, Mr. Zurkon live zombie to kill.
Przy okazji
Wyobraźcie sobie tak, jakbyście poszli do kolegi, albo nie wiem, <laughs> uciekali od kolegi i potem i czekali aż wam, i czekali, aż wam otworzy drzwi, a was atakowaliby ci jacyś tacy dziwni przeciwnicy. Fajnie by było, nie?
drzwi się... O, już się otworzyły.
Kolega wam już otworzył drzwi i możecie uciekać.
Dobrze.
Za chwilę powinien paść. Akurat.
Amunicji do tego już nie mam, niestety. Ale mogę ich załatwić z...
Toxic Swarmersów. I tych rakiet samonaprowadzających.
To by było na tyle, jeśli przeciwników chodzi.
A tu mamy nawet plan Rhina.
Hey, amigo, you're halfway there.
A raczej fragment holoplanu Rhina.
Now, I gotta admit, I am mighty curious to see what weapon was so dangerous they tore up the plans to it. Guess we'll find out soon enough, huh?
Checkpoint i sprawdź.
Czy to by oznaczało, że mam wszystkie? Nie mam wszystkich. Trochę mi to jeszcze zajmie zbieranie tego.
Trochę daleko ci do całego Rhina. I teraz tak suweczką polecimy do statku.
Spectacular news, Deadmeat! While you were lounging around Zordoom, I managed to steal the coordinates to Kurchu City right off Tachyon's personal computer.
I zobaczymy,
I'm uploading the data to your ship.
cóż to zrobimy.
Don't worry about thanking me, Dead Meat.
Bo odcinek jest trochę za krótki, żeby go zakończyć. Z drugiej strony nie wiemy, co na tej planecie się jeszcze może znajdować.
Coordinates acquired for planet Jacindu.
W tym momencie dostaliśmy koordynaty na...
Koordynaty dla planety Jacindu.
Looks like I was just in time.
Wyjąłeś mi to z ust.
I found Kronk and Zephyr in the scrap compressor.
Tutaj mamy platformkę i te oba do tych
We'll meet up with you once the coast is clear.
Inmate number
helipodów.
Good luck.
Więc pójdziemy tutaj.
260G, Vorselon,
Thanks, Ratchet.
Ponieważ nie ma już sensu zaczynać z samej planety.
please report to the medvac station.
Pójdziemy sobie tu. To najwidoczniej
Tam to trzeba zestrzelić.
Will a maintenance droid please report to the sensory
leży jakiś...
Otworzymy sobie drzwiczki.
deprivation tanks in Sector 4?
A raczej podniesiemy je.
Maintenance droid to Sector 4.
I zrobimy im tu jatkę.
Tym małym, biednym.
Która nie trwała długo, bo...
A tutaj co jest? Właśnie zrobiliśmy jatkę małym, biednym robocikom. Tutaj są przede wszystkim małe, biedne robociki, którym również zrobimy jatkę.
Will a maintenance droid please report to the skydock for grind rail repair? Maintenance droid to the skydock.
Dobrze, tutaj otworzę. O, właśnie, nie zauważyłem na tego, ale miałem tam przecież dla tego laserka. I gdzie to by mogło być? Tutaj? Nie, no. No pokazuje, że tam. No ale dobra, nieważne. Albo sprawdzę jeszcze raz. Tutaj? Nie, nie, no przecież pokazuje, że tam, a to nie. No cóż, nieważne w tej chwili, może to będzie gdzieś indziej. Na razie otworzę to. Otworzę to. Rozwalę skrzynki, więc prawdopodobnie już to, że to otworzyłem, mi się na nic nie zda. Czy nie otworzyłem, tylko podniosłem. Huch. To się podniesie, to się podniesie. I pójdziemy na górę.
No a tutaj spróbujemy jeszcze raz.
Nie udało się doskoczyć. Tak, spróbujemy jeszcze raz, tylko z góry. Trafi? Nie trafi.
Tutaj rzucimy, tutaj rzucimy. I jeszcze raz na górę. Skacz, Ratchet, skacz. Od tego zależy, czy dojdziesz na miejsce, do którego... No.
Do którego musisz dojść. Hi.
No i właśnie tutaj się tego używa.
Zniszczymy tę śliczną ścianę. Tutaj tak w ogóle zauważyłem w tym momencie, że widzimy to wszystko oczami Clanka. Bo to Clank to niszczy.
A no tak.
Attention sorting staff.
Tutaj mamy trzy skrzynki z raritanium.
The North Grav Ramp is undergoing routine
I dużo
I dużo śrub.
ionization treatment until next Thursday.
skrzynek ze śrubami.
Please take appropriate safety measures.
I pójdziemy dalej. Czy on stąd sam rzuci? No spróbujemy. Na przykład stąd tutaj rzucić.
Bo tam się nie potrzeba.
No tam to nie potrzeba. No, spróbuję jeszcze raz. Jeszcze raz. No nie trafi.
Nie rzuci.
I teraz na górę jak najszybciej, żeby tam przeskoczyć.
Maintenance droid to security outpost G.
No
I się udało.
Maintenance droid to security outpost G.
udało ci się, Fixer. Teraz zniszczysz te skrzynki.
Tak, zniszczę je. I...
Pójdziesz dalej.
Dobra, już jestem, idziemy dalej.
Mechanic to the loading docks. Mechanic to the loading docks.
Podkręcimy śrubę.
Ciekawe, co nam to da. Platforma się wysuwa. I wieje, wieje, wieje wiaterkiem, wiatrak wieje.
Jakiś wiatrak. Wiatrak wieje wiaterkiem.
I tutaj skoczymy, to znaczy podniesiemy to. Akurat nas wiatraczek przewieje tam, gdzie ma nas przewiać.
Inmate number 394K, Mechanical, Crow.
To trzeba podnosić. Dobra, udało się.
Please report to solitary confinement.
Wiatraczek po raz kolejny nas przewieje.
Tak, kolejny wiatraczek nas przewieje, zrobi nam taką przysługę. Kolejne małe robociki.
I kolejna śruba do podkręcenia.
Will a paramedic please report to the cafeteria?
Już stąd zejdę, bo wiem, co mi to da.
A paramedic to the cafeteria.
I dalej.
Scratch that. Will a coroner please report to the cafeteria? A coroner to the cafeteria.
To musisz przestrzelić.
No właśnie, to trzeba zniszczyć, faktycznie, faktycznie. A nie, nie rzucić, tylko, no, zniszczyć. Nie, nie, spada, spada, nie, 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 nie spada.
Nie udało ci się.
Zginąłem, spadłem. Nie no, to nie fajne. No ale myślę, że dojdziemy tam w miarę szybko.
Mechanic to the loading docks. Mechanic to the loading docks.
Po raz kolejny dokręcimy tę samą, po raz drugi dokręcimy tę samą śrubę, taka żeby wykręcił nam się wiatraczek.
Kolejna na ciebie.
Znaczy nie tyle wykręcił, co wysunął, bo on się nie kręci, tylko... No znaczy kręci się po tym, jak się wysunie.
Zium, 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 zium.
Wiatraczek się kręci, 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 kręci. Tam jest ten wiatraczek z wiatrem się kręci i ten się kręci i...
Inmate number 394K, McConaughey, Crow, please report to solitary confinement.
Już wiem, po czym poznać to, że ten wiatraczek zaraz się urwie. Bo on się na początek bardzo szybko kręci, a potem się kręci coraz wolniej. Aż się urwie. Właśnie jak się urwał przed chwilą. Bo nie rozwalimy już tych moich robocików. No, rozwaliłem je teraz. I dokręcę śrubę. Po raz drugi tę samą kolejną. Znaczy tę samą... Ach, po raz drugi dokręcę też właśnie śrubę, którą dokręciłem przed chwilą.
Will a paramedic please report to the cafeteria?
Ale potem zginąłem, więc teraz znowu ją trzeba dokręcić.
A paramedic to the cafeteria.
Dobrze, rzućmy to dalej.
Scratch that.
Tam już wiem, co trzeba zrobić.
Will a coroner please report to the cafeteria? A coroner to the cafeteria.
Teraz udało ci się trafić. I za chwilę będziesz musiał dorzucić po raz kolejny.
Właśnie, udało się. I to już się na pewno uda, już nawet nie ma co mówić, że się nie uda, bo się uda. I złota śrubka <clears throat> do naszej kolekcji złotych śrubek, w której w sumie nic nie robimy, bo wolę grać normalnym Ratchetem niż tymi w tym wszystkich skórkach. Tak właśnie jest. Wrócimy się do statku i
I się pożegnamy. W takim razie komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, trzymajcie się, cześć!
siema!